Nie odbiera.
Zbychu, w pewnych pozycjach ciężko telefon odebrać.
Pewnie nastawiła na wibrację, wsadziła.
I nie może wyjąć, no. Nie dotykaj mnie!
Wyglądasz, jakbyś wyszedł spod pędzla Jacykowa.
Ty se pędzle można zaraz dostać, ty.
Dobrze. Rozchylamy szlafroczek.
O, pokaż panu tę dżunglę. O.
Nawiózł ja chrustu ze wsi.
Jasne, przyszła wiosna, będziemy wypalać.
<laughs> A na jesieni kolory zmieniają.
Wiecie, że w kabel od tego trzeciego telewizora tym się teściowa zaplątała i tyś poleciała. Josik myślałem, że ona jeszcze ten telewizor poderwie. Ale źle se wyszła z progu, a podwozie się nie wysunęło, a ona nie wrona i dupła. Nie było co zbierać. Sprzątane, nieugotowane, nieuprasowane, bo na okrągło te pieruńskie seriale. Ale kurczę, że jeszcze byłem upokorzony. Upokorzały mnie tak strasznie, bo mi godały, że oni ma piękny jak Żmijewski, że mu być wrażliwy jak Małaszyński i dobry jak Rysiek z Klanu. A Rysiek z Klanu on nie był dobry, on był dupowaty. I o tu sędzino nie w imieniu swoim, tylko wszystkich chłopów.
Wielka Orkiestra Budżetowej Pomocy ruszyła w całym kraju. Czy piraci drogowi uratują gospodarkę?
Ruszyła Wielka Orkiestra Budżetowej Pomocy.
Proszę pana, ja nie będę brał udziału w tak ohydnej akcji.
Oczywiście, że pan będzie, jest pan dziennikarzem.
Nie, proszę pana.
Zapłacimy panu.
Proszę pana, ja nie jestem dziennikarzem, którego można kupić.
Ale można cię zastrzelić. Jedziesz.
Dzień dobry państwu, witam państwa z Warszawy. Właśnie tu rusza Wielka Orkiestra Budżetowej Pomocy. I teraz wszyscy ją razem wystartujemy.
Tak.
3, 2, 1, 0, start!
Chcesz już kopać?
Ludzie, pomóżcie, bo mnie zastrzelą. 3, 2, 1, 0, start! Jest, ruszyła! I oto przed wami komendant główny policji Jurek!
Masie! Masie! Tak jest! Ruszamy! Finał Wielkiej Orkiestry Budżetowej Pomocy! Płaci tak, na czerwonym świetle przechodzi chętnie.
I rodzice płacą. Wspaniale. A ta młoda kobieta.
Płaci mandaty. Tak, tutaj, <laughs> proszę Państwa, 5 lat bez prawa jazdy, przyłapana, 1500 kolegium.
Brawo!
Masie!
Ma się, o to chodzi.
No i to jest kolejna gwiazda.
No, Tomek, Tomek, nagrzany jak Amy Winehouse prowadził karetkę pogotowia. To jest 2000 kolegium. Ma się!
Brawo! Ma się!
To jest wspaniała postawa.
No, to też jest gwiazda Krapkowic.
A to...
To on swoim maluchem na zabawę zawiózł 18 osób.
<laughs>
Ksywa PKS. Brawo!
Da się, ma się! <laughs>
Ale ciebie, człowieku, ty jesteś młody w naszym sztabie, ale powiedz, czy już dziś pędząc tu do orkiestry złamałeś przepisy, zapłaciłeś mandat?
Nie, dzisiaj jeszcze nie.
No to chłopie, chłopie!
Jeszcze nie, ale zrobisz to dla orkiestry.
Ale po zabawie.
Po zabawie, świetnie!
Bez pasów, na czerwonym, tak jest!
Fajnie. Jest! Jest!
Udało się, panie premierze, dziękujemy wykonanie zadania!
Udało się! Szanowni Państwo, wielkie brawa dla tych wspaniałych wolontariuszy.
Dziękuję bardzo, kochani wolontariusze, bez was bylibyśmy niczym.
Wielkie brawa. Dziękujemy, kochani. Dzięki, stary. Pomogłeś. Jesteście fantastyczni.
Dzięki wam wielkie.
Wracajcie na miejsca.
Pani Halinko, na sukienkę.
Wielkie brawa dla was. Bez was ta akcja nie miałaby szans.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, pani Halinko. No cóż, wspaniali ludzie.
O, proszę. Ach, śpi, bachorze, jak mnie wnerwisz, będziesz spać na dworze. Jako ojciec twój jedyny wzywam cię do dyscypliny, za 5 sekund masz już spać. Ach, śpi, bo właśnie księżyc w dupie ma, kto pierwszy zaśnie. Tylko ciągle japę drzesz, obciach jest na całą wieś, ja wysiadam, rób co chcesz.
No, tu, Żyła, jedź!
Który mój? Macha mi!
Jedź!
Tu jestem!
Jedź do jasnej anielki!
Piotr Żyła, trzeci po pierwszym skoku. 135,5 metra odległość naszego reprezentanta. Trzymajmy kciuki za Piotrka, żeby się nie spalił.
Ale się spaliłem! Ale się ludzie cieszą, chyba też jarali. <laughs> Jaka ta skocznia jest głupia!
Dostaniecie ode mnie po liściu?
Ty, ksiądz dał nam z liścia, bo...
Nie, ale hop! Hopie, nie ma takiego liścia, co by mnie zakryło, co to jest? Co to ma być?
Skąd miałem wiedzieć?
A widzisz.
Mórz, jedź na dwa.
No. Ja.
A ja będę taki troszkę skromniejszy, taki prototyp.
Ewa!
Nie chcę cię, idź se precz, pieruński ci z lacza wężu, nie chcę cię.
Ja.
Jakiego lacza?
Ze świętego lacza.
Ewa, chłopie!
Twoje słowa są przepełnione jadem. Nie gadaj do mnie, hopie, ty ciulu.
To mnie pitnął.
Ewa, zjedz jabłko.
Nie mogę iksy.
Zjedz jabłko.
Nie mogę, Pōnbōczek zakŏzoł. Padoł niy i już.
I co? Ewa, jak zjesz jabłko, będziesz mądrzejsza od Pana Boga.
Ja, ty będziesz wiedziała, kto z kim, kto kogo, wiesz?
Ja? To dewny. Jezus.
Jakie Jezus?
Nie.
Bo roku Jezusa jeszcze nie było.
Jo wyprzedził fakty chyba.
No. Jeszcze raz.
Ale idź se dalej, bo mnie poliżę.
Je, ty, ale ôn mŏ ta łopata.
Co on ma za jabłko, bo się jaki kurde wyplaskaty.
Ty, sama żeresz.
Kurwa. Ty! To jabłko wiedzy.
Tak?
Ja już wszystko wiem.
A co wiesz?
I się kupi.
Słuchaj, musisz uwolnić mój śląski ukochany naród.
No. Ja już mnie rwie, chłopie. Ja myślisz, nie mam co robić, no dla uwagi. Ja muszę garaż posprzątać, ja muszę piwnica pomalować, ja muszę koło poszwajsować, bo się roztrzaskało. Ja muszę jeszcze drzewka pobielić, ja muszę jeszcze fararzowi dzwonnica skończyć. Dobra, kaj oni są, no.
Ej, pojedziesz do faraona, do Sosnowca
No. No
i powiesz mu tak. O wielki faraonie, królu wszystkich goroli, możesz zaraz uwolnić wszystkich hanysów, bo jak nie, to masz pojechane. Że to je gorol, to jeszcze go troszkę popsezywŏsz, wiesz?
No. Ja mogę mu basowa zrobić nawet.
Dej mu jeszcze skepy, wiesz?
Albo mu skepy zasuna. Ja padał.
Ja. Nie wypuszczam, nie, nie, nie.
Chłopie, spuszcza na ciebie 10 plag egipskich.
Ja. Tak.
A jak to nie pomoże, to przyjdzie najgorsza 11. plaga.
Ciekawe jaka.
Szkody górnicze. I chłopie, jak tych piramidów nie masz na betonowej płycie, to ci to popuko, a temu Sfinksowi łeb do kuwety zleci. I pół Śląska nie miało wody. A była sobota.
Tak oto naród wybrany przeszedł przez jezioro Goczałkowickie, zalewając za sobą wojska faraona.
Ja.
Ja.
Tak oto naród wybrany doszoł aż do Kany.
To aż do Kany.
Nie do Kany, nie do Kany.
Jo, to za jo.
Jo, uwielbiam ją, ona tu jest, jo radości, jo.
Anioł Gerard w siuliku.
Anioł!
Ja.
A was w niebie też pociulało z tą pieśniczką?
Sie niy interesuj.
Anioł!
No.
A ty gŏdŏsz?
W niebie sie ino gŏdŏ.
A mówi sie kaj?
W piekle.
Boroki te gorole.
Co tam?
Ja, słuchej, Spektaklu jutro niy bydzie.
tak? Jak to niy bydzie?
Niy bydzie, Pan Bōg to widzioł.
Pan Bōg to widzioł?
Ja, widzioł.
Co powiedzioł?
Chcesz wiedzieć, co powiedzioł?
Tak, tak.
Mie by było gańba, tak powiedzioł.
Tak powiedzioł?
No niy do kōńca, ale jŏ niy moga przeklinać, wiysz.
A to co, niy bydzie festynu?
Niy, festyn bydzie, tylko bydzie zamiana, niy?
No.
Bydzie tak, Arka Noego, ja, i poprowadzi tyn, no, kurde, papiyż. Ja.
Tyn nowy? Ty polecisz zaś. Już niy bydã nic.
Jaki papiyż?
No Piotr Adamczyk Kupolu.
A. A to znowu Arka Noego?
Ja, to fajne.
Ale w Krapkowicach co chwilę jest Arka Noego.
Niy, ale to fajne.
Ale niy może być, że cały czas jest Arka Noego. Arka Noego, Arka Noego, Arka Noego, Arka Noego, Arka Noego.
Ty, chopie, chopie, hamuj sie, ty sie zapōmnioł, ty. Do kogo ta gŏdka? Ty sie do mie taki mały, chopie.
No na tyj polskij plaży co minutę ktoś ryja drze i chce co sprzedać. Ale niy dziwota, bo syćkie coś żrōm. Co moja Hanuś niy lepszŏ. <laughs> Na drugie śniŏdanie wcisła dwa hot dogi, trzi gofry. A potym sie dziwi, że na strój kōmpielowy poszła całŏ plandeka żuka. Ale niy syćkie baby jak moja Hanuś. Chłopy! Sōm sztuki, niy? A zakładŏcie ciymne ôkulary, coby se ôbce baby ôczami podotykać? <laughs> Zakładŏcie, jŏ wiym. Jŏ tyż założyłem. Chłopy! Jakie sie tam krepelki piekły. Jakie focki lezały. Tylko jŏ z morświnem przijechałem.
Kabaret, proszę Państwa, uczy, bawi, wychowuje. Zabawa już była, o wychowaniu też. A teraz będzie nauczka, że mogliście Państwo siedzieć w domu jednak. Pamiętam dobrze. Dzięki, dzięki. Twardy głaz, póki jeszcze Champs-Élysées. I wy. O. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce ma.
Dzięki wielkie. A, jeszcze mamy koncerty, chłopie.
Dziękujemy wam bardzo, wystąpił dla was Kabaret Młodych Panów z Rybnika. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.